Zastanawiałeś się, jak można cieszyć się pysznymi, wysokotłuszczowymi potrawami i jednocześnie chudnąć? Dziś mamy dla Ciebie rozwiązanie – dietę ketogeniczną. Zostań do końca, a dowiesz się, dlaczego jest skuteczna. Dieta ketogeniczna jest dla Ciebie, jeżeli jesteś miłośnikiem mięsa i wysokotłuszczowych potraw. Chcesz spróbować nowego sposobu odżywiania. Dieta ketogeniczna oferuje wiele korzyści. Pomaga w efektywnym spalaniu tłuszczu. Może poprawić poziom energii i koncentrację. Dzięki wysokiej zawartości tłuszczu i optymalnej ilości białka, posiłki zapewniają długotrwałe uczucie sytości mimo niewielkiej objętości. Zapobiegają też napadom głodu. Czego możesz spodziewać się w tej diecie? Niskowęglowodanowe warzywa i owoce dostarczają błonnik, witaminy i antyoksydanty. Wspomagają pracę przewodu pokarmowego. Białko, mięso, ryby, jaja oraz wysokotłuszczowe produkty mleczne, takie jak różne gatunki serów. Tłuszcze zwierzęce pochodzące głównie z mięsa i ryb. Produkty kokosowe oraz roślinne źródła zdrowych, nienasyconych kwasów tłuszczowych, takie jak orzechy, oliwa z oliwek, nasiona i awokado. Słodkie posiłki. Używamy niskowęglowodanowych mąk, takich jak kokosowa czy migdałowa, oraz substytutów cukru, takich jak erytrytol czy stevia, czego nie znajdziesz w tej diecie. Węglowodany. Unikamy produktów wysokowęglowodanowych, takich jak tradycyjny chleb, makaron, ryż czy ziemniaki. Cukier. Zamiast cukru używamy zdrowych substytutów, takich jak erytrytol czy stevia, które nie wpływają na poziom cukru we krwi. Pamiętaj, że przed zastosowaniem tej diety warto skonsultować się z lekarzem, ponieważ nie sprawdzi się ona u każdego. W razie pytań zapraszamy do kontaktu z naszymi dietetykami. Zachęcamy też do zaobserwowania mediów społecznościowych, gdzie znajdziesz więcej treści o zdrowym odżywianiu.